Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bartek. Dzisiaj porozmawiamy sobie o sprawie, legendzie The Female Stranger. Paręnaście dni temu, nie jestem zupełnie pewien, kiedy ten odcinek się ukaże, opowiedziałem Wam o sprawie SS Ourang Medan, która jest legendą, mitem w pewnym stopniu. Kontynuując ten motyw, dzisiaj Wam opowiem legendę z północnej Virginii. A znaczy legendę. Więcej niż legendę. Więcej niż legendę, ponieważ mamy grób. Ale niewiele więcej. Opowiem Wam o grobie The Female Stranger, niezidentyfikowanej kobiety, która zmarła w 1816 roku. Czyli cofamy się w czasie bardzo daleko, na początek XIX wieku. 200 lat. Owy grób znajduje się na cmentarzu Świętego Pawła przy Episkopalnym Kościele Świętego Pawła w Aleksandrii w stanie Virginia. Alexandria znajduje się na północy stanu, praktycznie przy granicy z Maryland. Ten grób stał się pewną dziwną ciekawostką, znaną na skalę całego kraju, całego USA. Grób w ciągu roku odwiedzają tysiące, jak nie dziesiątki tysięcy turystów, którzy chcą zobaczyć miejsce, w którym pochowana jest ta niezidentyfikowana od ponad 200 lat kobieta. Zatrzymują się oni też w pokoju numer 8 w Godby's Tavern, który jest prawdopodobnym miejscem jej śmierci. Nawet tak prawdopodobieństwo graniczące z pewnością, że właśnie tam Female Stranger wyrzynęła swojego ducha. Będę używać The Female Stranger i obcej kobiety naprzemiennie. Czasami po polsku, czasami po angielsku, jak mi się powie. Sam pokój jest też atrakcją turystyczną i są takie uhuhuhu legendy, że tam podobno się jej duch ukazuje. Niesamowite, jak w co drugim polskim zamku. No ale do rzeczy. Na początku opowiem wam o samym grobie. Nie wyróżnia się niczym specjalnym, no grób jak grób. Z tym, że jego największą cechą charakterystyczną jest wyryty na nim wiersz i inskrypcja, która jest bardzo ciekawa, właśnie wam ją przeczytam najpierw po angielsku, a potem polskie amatorskie tłumaczenie. To the memory of a female stranger, whose mortal sufferings terminated on the 14th day of October, 1816, aged 23 years and 8 months. The stone is placed here by her disconsolate husband, in whose arms she sighed out her last breath, and who under God did his utmost even to soothe the cold dead ear of death. How loved, how valued once avails thee not to whom related or by whom begot. A heap of dust alone remains of thee, this all thou art and all the proud shall be.
To him gave all the prophets witness that through his name whosoever believeth in him shall receive remission of sins. Dobra, a teraz tłumaczenie na polski. Nie jest ono w żadnym stopniu oficjalne, zaznaczam. Ten kamień został umieszczony tu przez jej zrozpaczonego męża, w którego ramionach westchnęła ostatni oddech i który przed Bogiem zrobił wszystko, co w jego mocy, by ukoić nawet zimne, martwe ucho śmierci. Jak kochany, jak ceniony, z kim spokrewniony, z kogo przyszedł na świat, i tak już nie przyniesie pożytku. Została się z ciebie tylko sterta prochu. To wszystko, czym jesteś i czym wszyscy pyszni zostaną. On dał wszystkim prorokom świadectwo, że ktokolwiek wierzy w jego imię, otrzyma odpuszczenie grzechów. Tłumaczenie zostało sporządzone przez współtwórcę kanału, tego, na którym do Was mówię, który jest native speakerem angielskiego, więc myślę, że nie jest złe. Pod samym wierszem jest podpis Acts, 10th chapter, 43rd verse, czyli 10 rozdział, 43 wers. Z tego wiersza druga i trzecia zwrotka zostały zapożyczone z Elegy to the Memory of Unfortunate Lady autorstwa Aleksandra Pope'a, z tym, że poczyniono parę zmian. Tytuł tego dzieła Aleksandra Pope'a tłumaczy się na Elegia dla pamięci nieszczęśliwej kobiety. No, jak widzicie, trochę to dziwne i takie tajemnicze, że nie wiemy, kto tam został pochowany, jakiś dziwny wiersz, jakiś mąż, jakieś zimne ucho śmierci. Się zapowiada nieźle, nie? A to poczekajcie, co jeszcze będzie. W maju 1833 roku wiersz odnoszący się do wizyty na grobie obcej kobiety został napisany dla Alexandria Gazette. I ta konkretna prasa pojawi się tu jeszcze parokrotnie. Jednakże on wtedy został napisany. Opublikowany został w marcu 1834 roku. Czyli no, prawie rok później, 10 miesięcy. Na początku został wydany pod inicjałami SD, a później odkryto, że autorem jest Susan Rigby Dallam Morgan z Baltimore, Maryland. Odkryto to, kiedy jej mąż Reverend Littleton Morgan wydał jej wiersze po śmierci. Sama kobieta jest w zasadzie pierwszą eksploratorką tej sprawy. Ona się tu jeszcze pojawi. Więc słuchajcie uważnie. Ona jest dosyć ważna w tej sprawie. Pierwsze informacje na większą skalę pojawiły się w 1836 roku, no czyli 2 lata później, kiedy felietonistka Lucy Seymour z Maryland napisała o grobie do The Philadelphia Saturday Courier. Z tym, że Lucy Seymour to jest tylko pseudonim. Pseudonim należący do Susan Rigby Dallam Morgan. Tak, do tej kobiety, która napisała wiersz. To ona też, pisząc pod pseudonimem Lucy Seymour, napisała artykuł, felieton o grobie.
Bardzo się zainteresowała tą sprawą. I tutaj jest pierwsza wersja tej historii. Jej będzie jeszcze wiele. To jest jakby pierwsza wersja tej legendy. Więc proszę się za bardzo nie przywiązywać, bo ja wam tych wersji przedstawię parę. A to i tak nie jest nawet pewnie połowa z tego, co zostało stworzone. Ale to na tyle najpopularniejsze. Dobra. Według wersji Susan Rigby Dallam Morgan, obca kobieta była młoda, z zagranicy, miała twarz wyżłobioną łzami i bladą cerę. Kobieta wydawała się zmartwiona i chora. To znaczy, nie tak prosto zmartwiona, to było dosłownie określone jako troubled, czyli że coś za nią chodzi, w sensie, że jest zmartwiona tak długoterminowo. No rozumiecie, o co mi chodzi. Permanentnie zmartwiona. Towarzyszył jej mężczyzna, który najprawdopodobniej nie był jej mężem. Co w tamtych czasach, no bym powiedział, że trochę eskandalo. Że kobieta się włóczy z jakimś mężczyzną, z którym nie jest związana węzłem małżeńskim. Kiedy kobiecie się umarło i ją pochowano, ten szybko uciekł. No i tyle go widzieli. Dosłownie. Potem się już miał nie pojawiać nigdy. Zniknął sobie. Jak sen złoty. I jeszcze jest stwierdzone w tej wersji, że jedyną osobą, z którą rozmawiała kobieta, był pastor. No i dobra, przedstawiłem wam tą wersję, to teraz wam jeszcze powiem, że źródła Seymour są niepotwierdzone. Trzeba to powiedzieć. Zresztą jak każda legenda, no. To jest coś, co Seymour się dowiedziała najprawdopodobniej wypytując o ten grób. Bo najpierw tam poszła, zobaczyła, że on taki dziwny, no to stwierdziła, że ciekawe, no to się powypytuje. Popytała tam szczególnie starszych ludzi, którzy mieszkali w tej miejscowości, ponieważ no oni mają największe szanse na pamiętanie w ogóle, co się działo. I to na podstawie ich jakby zeznań, czy tego, co jej niby powiedzieli, napisała ten artykuł. I w zasadzie ta metoda zbierania informacji się zgadza z tym wierszem, który napisała wcześniej. No i oczywiście Seymour twierdzi, że inskrypcja na grobie specjalnie została napisana tak, by zwrócić uwagę. No tutaj Sherlockiem nie trzeba być, żeby się domyślić. Jakby nikt nie pisze takich inskrypcji na grobie, bo tak mi się podoba. Znaczy może ktoś robi, ale w większości to jest raczej zwrócenie na siebie uwagi. No co, niektórzy muszą być atencjuszami nawet po śmierci. Dobrze, kolejna wersja historii. Numero dos. We wrześniu 1848 roku Alexandria Gazette, mówiłem, że się jeszcze pojawi, napisała odpowiedź co do artykułu o obcej kobiecie opublikowanego w Baltimore Sun. Według tej odpowiedzi jakby artykułu na artykuł, kobieta była piękna, blada i admirowana przez otoczenie. Nazwiskiem mężczyzny, który jej towarzyszył, miał być Claremont. No i oczywiście to się toczy tak samo, znaczy kobieta umiera. I po nagłym wyjeździe tego Claremonta wyszło na wierzch, że 1500 dolarów w angielskiej walucie, którymi płacił rachunki, było podrobione. No, ktoś tu coś ma za uszami ewidentnie. Jeden z mężczyzn, którzy zostali tak oszukani, Lawrence Hill, twierdzi, że potem skonfrontował mężczyznę w Sing Sing Prison. Albo w Sing Sing Prison? Nie jestem pewien, jak to wymawiać.
Niemniej jednak, to jest bardzo ciekawe, ponieważ Sing Sing Prison to jest więzienie o najwyższym rygorze znajdujące się przy Nowym Jorku. Więc żeby tam trafić, to trzeba naprawdę sobie przeskrobać. A, i od razu mówię, że to wcale nie jest potwierdzone, że ten Lawrence Hill, który był faktycznym człowiekiem. Znaczy Lawrence Hill jesteśmy pewni, że ktoś taki istniał. I że konkretnie ktoś taki został oszukany. Jesteśmy pewni, że on istniał, ale nie jesteśmy pewni, czy skonfrontował tego gościa, co go miał szukać w więzieniu. To już jest takie rumored, takie niepewne. Okej, kolejna spekulacja. Od lat 80. XIX wieku trwają spekulacje, że pochowaną tam kobietą jest Theodosia Burr Alston, córka wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych za prezydentury Thomasa Jeffersona, Aarona Burra. I powiem wam, że jak to zobaczyłem, to się, cóż, ucieszyłem, bo w końcu coś, co kojarzę. Bo tutaj taka notka, że istnieje taki musical Hamilton, który opowiada o Aaronie Burrze i opowiada o innych założycielach Stanów Zjednoczonych i jest naprawdę super, więc proszę idźcie obejrzeć. Ale wracając do sprawy. I ten pomysł, że to jest Theodosia Burr Alston, wydaje się lekko naciągany, zważając na to, że data na grobie i data śmierci Theodosii się różnią. Theodosia Burr Alston zginęła w ogóle, to jest kryminalna sprawa sama w sobie, bo zginęła w dziwnych okolicznościach na morzu, prawdopodobnie w wyniku wypadku na morzu, w sensie sztorm nadszedł i rozbiła się łódka, na której płynęli. I Theodosia umarła no troszkę, troszkę wcześniej, bo data na grobie to jest 14 października 1816 roku, ona umarła w 1813 roku, 3 lata wcześniej. Jednak jakby nie jest powiedziane, że nie wiem, ciało nie mogło zostać przeniesione tam czy coś. No jest to możliwe. Oczywiście ta teoria jest lekko spiskowa, ponieważ znamy oficjalne miejsce pochówku Theodosia Burr Alston. Jest to Oaks Cemetery w hrabstwie Georgetown w południowej Karolinie w Stanach. Dobrze, jak już pomówiliśmy sobie o możliwej tożsamości, to idziemy do wersji wydarzeń numer 3. Pochodzi ona z artykułu w Hyde Park Herald z września 1886 roku. Napisał go Frank George Carpenter. I to był taki artykuł duży o Aleksandrii całej, całym mieście, ta historia miasta. Ale opisuje też tą sprawę, bo jednak ta sprawa jest ważna dla historii tego miasta. Jest ważnym miejscem turystycznym chociażby. Według tej wersji pojawia się tam doktor i dwie francuskie służące, którzy mieli pomagać mężowi owej kobiety w opiece nad nią, kiedy chorowała. Ten mąż miał być paranoiczny i nie pozwalać nikomu zobaczyć jej twarzy ani pójść na pogrzeb. No ja bym powiedział, że to jest niemal z Lovecrafta wzięte, że nie wiem, że ona była jakimś okropnym stworzeniem z kosmosu. Nie wiem, jakimś sługą wielkich przedwiecznych czy coś takiego. No wyobrażam sobie, że coś takiego mogłoby się pojawić w opowiadaniu Lovecrafta. Może dosyć paranoiczne jednak.
Nie jest to zupełnie z palca wyssane, ponieważ w tamtym czasie Alexandria była bogatym portem. Nie byłoby zupełnie dziwne, gdyby przebywała tam jakaś zagraniczna arystokracja albo dyplomaci. Możliwe też, że żona miała kochanka albo była sławną Amerykanką, jak na przykład Theodosia Burr Alston. Tak, to jest ze źródeł, w sensie ten dopisek, że to może być Theodosia Burr Alston, to jest tylko ze źródeł i tam wam przekazuję, bo trzeba. Ja tak osobiście nie jestem zwolennikiem tej teorii, ale to tylko moja opinia. Zaznaczam. Przekazuję wam wszystko, moja opinia to moja opinia. Dobra, wersja numer 4. Freddie Mesley z Aleksandrii dla Cincinnati Commercial Gazette. Według tej wersji była to wykształcona para, możliwie angielska, przybyła statkiem ze służącym. Ta kobieta, która miała być żoną tego mężczyzny, miała być zmysłową blondynką z dużymi oczami i małymi ustami. Miała zachorować podczas pobytu w wiodącym hotelu w Aleksandrii. Nie wiem, co to jest, co to ma znaczyć wiodący hotel. Czy ta tawerna, o której wam wcześniej mówiłem, nie mam pojęcia. Według tej wersji mąż służący i doktor byli jedynymi, którzy widzieli ją w czasie choroby i zmarła w ramionach męża, tak bardzo romantycznie, w ostatnim pocałunku śmierci. Czy coś takiego. To jest po prostu materiał na jakiś gotycki emo wiersz. Tym razem na pogrzebie mąż nie był sam. Wow! W tej wersji na pogrzebie był ze służącym. A potem wyjechał. Tak jak chyba w każdej wersji. I miał być widziany w Nowym Orleanie. Potem istnieje legenda. Tak, legenda o legendzie. To już jest jakiś wyższy poziom, więc w to już zupełnie bym nie wierzył. Że pewnej nocy powrócił pod osłoną ciemności i ekshumował ciało i zabrał ze sobą. A co dalej z nim zrobił, to nie wiadomo. Nie wiem. Znaczy to trochę creepy, tak zabierać to ciało, które już się chyba rozłożyło, ale no, tak to lubi. I chyba trochę nielegalne. Ale tu nie jestem pewny. Znaczy teraz to wiem, że to jest nielegalne. Ale czy wtedy było nielegalne, to już wam nie powiem. W styczniu 1893 roku Times Picayune of New Orleans opublikował artykuł, w którym odważnie, i to bardzo odważnie, jak już nakreśliłem wam sprawę, to zobaczycie jak odważnie, twierdził, że pochowaną kobietą jest Theodosia Burr Alston i że jej mąż, Governor Alston, był widziany, gdy odwiedzał grób około 70 lat przed artykułem. No to już widzicie, bo to jest naprawdę, <laughs> naprawdę odważne twierdzenie, biorąc pod uwagę, że mówią o rzeczy, która się działa 70 lat przed artykułem. No może ktoś od biedy jest w stanie pamiętać, jeżeli jest bardzo sędziwy, ale no to prawie wiek różnicy. To jest jednak dużo. Więc ja bym to raczej wrzucił do takiej kategorii niezbyt wiarygodne. Tak byśmy to ujęli. I to była bodajże teoria numer 5. Znaczy teoria, wersja numer 5. Wersja numer 6.
Jest taka, że w latach 90. XIX wieku po raz pierwszy pojawił się koncept nieszczęśliwych kochanków w tej konkretnej sprawie. W maju 1898 roku gazetka Washington Evening Star pisała, że starsza para była widziana, gdy odwiedzała grób. Mieli powiedzieć kościelnemu o nazwisku Webb, że są spokrewnieni z kobietą, która była angielską arystokratką, która uciekła z brytyjskim oficerem, bo była tak w nim zakochana. Powiedzieli też, że wrócą z kolejnymi szczegółami. No tak wrócili, że już ich nikt nigdy nie widział. Znaczy ktoś ich chyba widział gdzieś, chyba nie umarli, ale akurat w tym konkretnym miejscu ich już nikt nigdy nie widział. Dobrze, kiedy omówiliśmy sobie te bardziej historyczne wersje, to teraz sobie omówimy tą mniej historyczną, znaczy i tak bardzo historyczną jak na nasze standardy, ponieważ pochodzącą z 1913 roku. Jest ona chyba najnowszą wersją z tego, co znalazłem i została opisana na początku 1913 roku, konkretnie w styczniu, w Ladies' Home Journal. Była omówiona tam bardzo szeroko, nawet z dramatycznymi ilustracjami, wyobraźcie sobie. Dobrze, ta wersja opowiada historię okrętu Four Sons, który był na trasie z Halifax w Nowej Szkocji do zachodnich Indii. Jednak musiał się zatrzymać przy Potomac River, gdzie wypuścił małą szalupę ratunkową, na której siedział mężczyzna i kobieta. Kobieta była chora, jak chyba w każdej wersji tej historii, i miała na sobie czarny welon. Zaniesiono ją z tej łodzi do Bunch of Grapes Tavern, co jest takim przejęzyczeniem na temat Gatsby's Tavern, czyli tej, gdzie teraz jest ten pokój, gdzie prawdopodobnie umarła i tej sławnej tej. Ponieważ szyld Gatsby's Tavern zawiera właśnie garść winogron. Kiedy mężczyzna ulokował swoją żonę żonę, uznaje się go za jej męża. Kiedy już ulokował ją w najlepszym pokoju w hotelu, posłał po doktora, który przysiągł dyskrecję. I do tego doktora dołączyły jeszcze dwie kobiety, które przebywały akurat w hotelu, tak losowo je wzięto, żeby pomagały po prostu jako pielęgniarki. Tak, żeby jej pomagały, jak trzeba coś przynieść i one też musiały przysiąść dyskrecję, że nic nikomu nie powiedzą. Pomimo, że przyszedł doktor, to twarz kobiety nie została odsłonięta. W sensie dalej miała na sobie ten woal, ten welon. I kiedy kobieta już tak umierała, że już było widać, że ona jest tam jedną nogą po drugiej stronie, to mężczyzna wygonił wszystkich i sam był świadkiem jej śmierci. Sam przygotował ciało do pochówku i sam zatknął trumnę, w sensie zamknął, tak zapieczętował. No i oczywiście co zrobił? Zniknął. Można odnieść wrażenie, że w tym miasteczku to co drugi mężczyzna tak sobie znika, jak się słucha tych wszystkich historii.
Jednakże on był trochę milszy od niektórych wersji siebie, ponieważ wracał co jesień, żeby tak romantycznie zostawić kwiaty na grobie swojej ukochanej. No tak raz na rok to trochę mało, no ale liczy się gest, nie? W pewnym momencie grób trochę podupadł i wtedy znikąd na białym koniu przyjechały trzy starsze osoby. I wtedy kościelny zapytał je, co wy tu robicie? Skąd przybywacie? No, a one powiedziały, że przybywają, bo są krewnymi tej kobiety i że ona poślubiła brytyjskiego oficera i że ogólnie tam przybywają to pay respect, że tak po prostu posprzątać, że tam oddać jej honor czy coś takiego. A potem zniknęli. Znowu. A wszyscy znikają. I tutaj wracamy do wersji, że kobieta jest Theodosią Bear Alston, tylko że w tej wersji to jej niby mąż, ten co zniknął potem i co miał przynosić jej kwiatuszki, to jest pirat. Inna teoria sugeruje, że ową kobietą jest Sarah Curran, która była narzeczoną irlandzkiego rewolucjonista Roberta Emmeta, jednakże mogła zostać zmuszona do poślubienia brytyjskiego oficera marynarki. Jednakże nieznany, anonimowy, nieznany autor tej teorii mówi, że to jest czysta spekulacja. Więc tutaj przynajmniej w tym jednym przypadku nam głośno i wyraźnie mówią, że to jest spekulacja. No i jeszcze wam powiem, że na kanwie tej legendy powstała książka The Female Stranger, an Archibald Mercer Mystery, napisana przez panu o nazwisku Andrew Millis. I książka tak ogólnie się skupia na teorii, że kobietą jest Theodosia Bear Alston i jeszcze ta książka ma tłumaczyć, że stworzono tą legendę po to, żeby chronić jej tożsamość, nie wiem, jakieś XIX-wieczne RODO i że jeszcze ta książka snuje spekulację, że ona tak naprawdę została zabita w abordażu pirackim na statek, a potem statek się rozbił. I przez to wszyscy myślą, że ona zginęła w tym wypadku, znaczy w tym wypadku, no po prostu w rozbiciu się statku, a tak naprawdę zginęła wcześniej. Taką teorię ma ta książka. Nie wiem, jak ktoś chce, to może przeczytać, nawet sprawdziłem dla was specjalnie, na Kindlu kosztuje $3. Majątek to to nie jest. Jak ktoś jest bardzo zainteresowany, to może przeczytać. Ja aż tak nie byłem. No dobra, tak mówię o tym i mówię i słuchacie tych wersji. No i tak pewnie wam przechodzi przez głowę, że hej, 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 przecież my teraz mamy teraźniejszość, a ta sprawa jest dalej znana. Przecież mamy taką ciekawą rzecz, co się nazywa DNA. Więc pewnie się zapytacie, czy zrobiono jakieś testy DNA?
A ja wam powiem, że nie. Nie wiem dlaczego, ale żadnych testów DNA to nie robiono i żadnej ekshumacji też nie robiono. Tego grobu od tego XIX wieku nie ruszono za bardzo. Jedyne co zrobiono, to usunięto żelazną kratkę i usunięto też drzewa, które to otaczały. Na razie nie ma żadnych testów na DNA, które mogły być w ogóle wykonane, czy coś takiego. Po prostu nic. I nie wiem, dlaczego to się robi. Znaczy wiem, dlaczego to się robi, no a tak właściwie dlaczego się nie robi. No nie robi się, ponieważ nikt nie ma w tym interesu. Jakby nie zgłosiła się żadna rodzina, która by powiedziała, że hej, to jest nasza krewna i chcemy, żeby ją tam zekshumować i sprawdzić, kim jest. Nie zgłosił się nikt, kogo by to zainteresowało. Tak naprawdę miastu jest to nie na rękę, żeby to ekshumować i sprawdzać, bo jakby jeszcze sprawdzili, jakby nie daj Boże odkryli, że to jest ktoś, jakby że da się określić tożsamość tej osoby, no to bądźmy szczerzy, no to już nie byłoby takie turystyczne miejsca. W tym momencie to oni zbijają krocie na tym. Więc im się to po prostu nie opłaca. Więc musimy się zadowolić tymi legendami, które mamy, tymi różnymi wersjami, których wam przedstawiłem 6 bodajże. Pewnie jest ich więcej. Prawie na pewno ktoś stwierdził, że to jest UFO. Ja wam mówię, jak pogrzebiecie gdzieś w internecie, to znajdziecie, że to jest UFO. Zawsze jest UFO. W każdej wersji jest UFO. Nieważne, jaką sprawę weźmiecie, musi być UFO. No dobra. Dzisiaj to by było na tyle. Ja wam tylko chcę przypomnieć, że ja, jak to słyszycie, to prawdopodobnie dalej jestem niedysponowany, ponieważ jestem na jakimś wyjeździe. I znowu chcę przeprosić, że te odcinki takie krótkie ostatnio. Ale jak już zapowiadałem, wrócę, to wam zrobię porządne gadańsko. Znajdę jakąś długą, ciekawą sprawę i wam zrobię. Na razie się tym musicie zadowolić, przepraszam was bardzo, bąbelki. Powiedzcie mi, co uważacie o tej sprawie, czy wam się podobało. Podzielcie się opinią. Trzymajcie się ciepło. No i z tej sprawy też za bardzo nie umiem wam wynieść morału. Najwyżej to, żebyście nie wierzyli we wszystkie legendy, bo można znaleźć ich 6 różnych wersji. To bym wam powiedział. No dobra. Trzymajcie się wszyscy ciepło, wszystkiego dobrego i pa pa.